W jakim momencie uświadomiłeś sobie, że jesteś najmłodszą osobą, a masz szóstkę dzieci? Mając zaledwie dwanaście lat, zemdlałem na W F-ie z powodu ataku padaczki spowodowanego latami niedożywienia i wyczerpania, ale kiedy obudziłem się w gabinecie pielęgniarki, myślałem tylko o tym, żeby jak najszybciej wrócić do domu, zanim piątka mojego młodszego rodzeństwa z rodziny zastępczej wysiądzie z autobusu, bo tylko ja znałem ich codzienne nawyki, leki i lęki. Opowiedziałem pielęgniarce i lekarzowi, jak Celine, mająca zaledwie cztery lata, nie chciała jeść beze mnie. Jak Noah nie mógł mówić, ale podpisywał słowa, których go nauczyłem, jak Jenna, Anony i Thomas polegali na mnie, jeśli chodzi o pocieszenie, lekcje czytania i ochronę, nawet jeśli oznaczało to wystawianie się na ciosy przeznaczone dla nich. Ujawniłem ukryte siniaki, nieleczone złamania i dziennik, który prowadziłem przez trzy lata, dokumentując każdą butelkę, pasek i uderzenie, jakie przechwyciłem od Walkerów, trzeciej pary rodziców zastępczych, którzy zbierali pieniądze, głodząc nas i znęcając się nad nami. Lekarz wyjaśnił, że mój organizm odmawia posłuszeństwa. Ważę zaledwie trzydzieści kilogramów i nigdy nie przespałam całej nocy, bo ciągle musiałam pilnować dzieci. Kiedy służby opieki społecznej i funkcjonariusze w końcu skonfrontowali się z Walkerami, mój dziennik stał się dowodem, który obalił ich zadufane zaprzeczenia, ujawniając lata okrucieństwa. Chociaż Walkerowie wściekali się na utratę dochodu, pracownik socjalny oznajmił, że wszyscy zostaniemy usunięci tej nocy.